750 tysięcy ludzi, którzy okopali się w rejonie El Alamein i bali się Rommla, który dowodził 100 tysiącami żołnierzy niemieckich i włoskich. Churchill w miejsce głównodowodzącego wojskami brytyjskimi na Bliskim Wschodzie postawił generała Harolda Alexandra. Dowódcą 8. Armii mianował generała Bernarda Lowe Montgomery'ego. Oni mieli poprowadzić wojska brytyjskie do zwycięstwa. Churchill zadbał również o zwiększenie dostaw zaopatrzenia dla 8. Armii i blokowanie dostaw dla wojsk niemiecko-włoskich. W tej grze decydującą rolę odgrywała Malta, wyspa pośrodku Morza Śródziemnego, skąd brytyjskie samoloty i okręty atakowały włoskie konwoje. Do portów w Afryce Północnej docierało coraz mniej statków z zaopatrzeniem dla wojsk niemiecko-włoskich.